Internet oszalał. Czy możesz pokazać całą szafę w środku? Odpowiedź może być tylko jedna. Pewnie, że pokażę. Tak wygląda szafa w środku. Na koniec zrobię filmik taki pokazujący z pozycji osoby pierwszej. Będzie Wam wygodniej to zobaczyć, ale opiszę, jak to wygląda. Oświetlenie LEDowe, szuflady w środku wysuwne na pełną szerokość zabudowy, czyli segmentu szafy. Wszystko ładnie dostępne, to co tutaj chcemy, plus dodatkowo wieszak na drzwiach po to, żeby można było na przykład przygotować sobie kurtkę do czegoś, wyciągnąć coś z kieszeni, odstawić, odwiesić. Tak to wygląda. Druga zabudowa bardzo podobnie i ostatnia z tym ostatnio na filmiku, który pokazywałem cargo, który musieliśmy zrobić na wymiar, dlatego że w otworze w tym segmencie nic po prostu nie pasowało. Tak to wygląda, a zaraz pokazuję z drugiej strony. Więc wygląda to w ten sposób. Jeszcze raz otwieram. Pełna szerokość szuflady. Wszystko dostępne. Każdy kawałek, każdy kąt wykorzystany. Tutaj pawlacz plus dodatkowa szuflada z siedziskiem, lamele w tym samym kolorze co płyty na zabudowie, lustro, więc tak to robimy w King Kuchnie. O! Zapraszam do współpracy.